Dzień dobry.
Cześć wszystkim i madam.
Tu Patryk Chilewicz. Zapraszamy Was na...
Słuchajcie, zaczynamy od grubej dramy.
No, gruba drama.
Gruba drama, głośno o niej właściwie na całym płaskim świecie. Na Netflixie powstał dokument Oszust z Tindera. Okej? Jakby
Czy jest to dokument o oszuście z Tindera?
jest to dokument o oszuście z Tindera, ale o co chodzi z oszustem? Słuchajcie.
No.
Donald donosi, że jest to prawdziwa historia kobiet oszukanych przez pana Simona Hajuta.
Mhm.
Mężczyzna, korzystając z popularnej aplikacji randkowej, nie wiem, czy ją kojarzycie,
Popularny. Korzymy, korzymy.
<laughs> podawał się za syna miliardera i izraelskiego potentata diamentów. Od kobiet, z którymi się spotykał, wyłudzał pieniądze, fingując własne porwanie. Zdaniem dziennikarzy mowa o oszustwie na łączną kwotę ponad 10 milionów dolarów.
Sporo pieniędzy, powiem ci szczerze.
Jakby...
Girl.
Girl.
Baby girl, po prostu.
Girl. Jakby girl.
Nie.
Jakby girl.
Nie.
Nie. Jakby...
Nie róbcie takich rzeczy.
Nie. No jeszcze dla chłopa, jakby dla chłopa to już po prostu najgorsze, co może być.
No.
I to jest takie... Kurde, ja wiem, że można, nie wiem, być zauroczonym czy coś, ale to jest takie bez sensu. Koleś ci mówi, że jest jakimś miliarderem i w ogóle diamenty ma wszędzie i prosi cię o pieniądze, jakby... Girl.
To coś nie styka. No ale jakby nie jest to wina ofiar, tylko jakby oszusta.
No oczywiście, nie. No w sensie, bierzmy jakieś nauczki.
Niech każdy, tak, po prostu się uczy.
Według brytyjskich mediów mężczyzna został skazany przez izraelski sąd na 18 miesięcy więzienia za oszustwa, kradzieże i fałszerstwo dokumentów, ale nie dotyczyło to oszustw Tindera. Czyli on coś musiał jeszcze przed tym robić jeszcze gdzieś indziej.
Aha. Czyli tam jeszcze... Mhm.
Wyszedł jednak po 5 miesiącach za dobre sprawowanie w 2019 roku, a jeszcze wcześniej, również za oszustwa, siedział 2 lata w więzieniu w Finlandii. No nie nudzisz się, chłopaku. Ale to jest, widzicie? To jest przynajmniej pomysł na siebie.
Tak.
<laughs> To jest po prostu jakby...
Tak, dokładnie.
Zwiedzam sobie, jeżdżę sobie po krajach, trochę powyciągam pieniędzy od ludzi, no co?
<laughs> No jest jakiś pomysł. Nie polecamy tego pomysłu, ale jakby jest jakiś pomysł.
Nie, absolutnie nie. No i słuchajcie, w końcu Tinder wydał oświadczenie na ten temat.
No.
Zbanowaliśmy go i wszystkie jego znane pseudonimy, których używał, korzystając z Tindera. Zrobiliśmy to już w 2019 roku, kiedy na jaw wyszły jego oszustwa. Ma dożywotni zakaz korzystania z naszej aplikacji randkowej. Przeprowadziliśmy wewnętrzne śledztwo i możemy potwierdzić, że Simon nie jest już dłużej aktywny pod żadnym ze swoich znanych aliasów.
No dobra, no ale nawet po pierwsze, a po drugie, że są jeszcze jakieś inne aplikacje też podejrzewam, nie?
Ze swoich znanych aliasów. Są. Sympatia na przykład PL.
Fotka?
Fotka jest. Jest green.
No, naszą klasę już usunęli.
Ale Grindr jest.
To jest tam, grilluje się.
Grilluje się tam. Oj, grilluje kiełbachy.
Dobra, jeżeli myślicie, że już tutaj się zadziało wystarczająco, to za mało, ponieważ musi być w tym wszystkim jakoś Polska, jakimś cudem, nie?
No.
No i w sprawę jest zamieszany Polak, Piotr K., który pojawia się w dokumencie jako ochroniarz oszusta z Tindera. W związku z tym mężczyzna ten złożył pozew przeciwko Netflixowi o bezprawne użycie jego wizerunku. Żąda od platformy 3 milionów euro odszkodowania.
Ciekawe, czy to może przejść, coś takiego. Jestem ciekaw, jak to się rozwinie.
I mamy tutaj wypowiedź pani prawniczki Piotra. Faktem jest jednak, że obok pokazywanych w filmie kobiet, mój mocodawca jest w tej sprawie także osobą pokrzywdzoną. W jego imieniu apeluję zatem o zachowanie wstrzemięźliwości, przypisywaniu mu jakiejkolwiek poza funkcją ochroniarza roli w domniemanym procederze. Jak bowiem widać nie tylko w tym przypadku, bardzo łatwo jest wydać wobec człowieka wyrok nawet w sprawie, w której nie są ustawiane zarzuty. No to prawda akurat. Tymczasem pan oszust podobno nadal żyje w luksusie.
Tymczasem. No.
Relacjonuje to cały czas na Instagramie. Ma zdjęcia z jakimiś tam prywatnymi samolotami, samochodami, ma nową dziewczynę, modelkę. Słuchajcie, jakoś to leci, jest fajnie.
No i co? No i co mu zrobią?
Ja myślę, że on by się totalnie dogadał z panią Olfaktorią. Oni mogliby razem, nie wiem, śmiać się z jakichś ludzi czy coś.
Tak. Tak, z ludzi w kryzysie bezdomności albo jakichś innych biednych.
Totalnie. Dziewczyny, podsumowując, nie dawajcie żadnym chłopom pieniędzy.
Oczywiście, że tak.
Bierzcie od nich pieniądze.
Czy Maszewo jest z nami?
Zróbcie hałas!
Zróbmy hałas dla Maszewa! Słuchajcie, w Maszewie mieszka kundelek, ma na imię Amiś, ma 11 lat i śpiewa swoje ulubione utwory, które puszcza mu jego właściciel, pan Robert. I jest to mega słodkie, wzruszające i przykochane. Zobaczcie, jak pięknie śpiewa.
Ładnie, ładnie, śpiewaj, śpiewaj. No, zagrało mi.
Pan Robert uwielbia muzykę lat 80., także puszcza mu jakieś, wiecie, Modern Talking i te sprawy, więc Amiś sobie śpiewa, wiecie, You're my heart, oh, oh, you're my soul, oh, oh.
Ja rozumiem. Super.
Śpiewaj, ładnie śpiewasz. Śpiewaj, ładnie. Śpiewaj.
Burmistrz Maszewa, pan Paweł Piesio, Pan Paweł Piesio.
Przypadek?
Przypadek? Nie sądzę. Maszewo coraz...
Maszewo! Co tam się dzieje?
Maszewo... Co tam się dzieje w tym Maszewie? Ale brzmi to wszystko tak, jakbym chciał tam przyjechać.
Nieźle. Tak, tak.
Naprawdę.
Pośpiewać ze wszyscy.
Jest zachwycony ponoć talentem Amisia i ponoć ma mieć Amiś recital podczas najbliższej sesji Rady Gminy. Tak. I ma być Amiś, Rada Gminy ma się zebrać i Amiś będzie robił.
Ja myślę, że to może być najciekawsza rada gminy kiedykolwiek we wszystkich gminach świata.
Ever. Tak, to prawda.
No. Ale mam nadzieję, że jakiś będzie miał wynagrodzenie za ten występ. W postaci jakiejś kiełbasy na przykład.
No, pan Robert, czyli właściciel, daje mu jakieś kiełbaski właśnie w zamian za jego piękne śpiewanko. Więc no, mam nadzieję, że dostanie jakieś gifty jako lokalny celebryta.
No tak, trzeba nagradzać. No raczej.
Komentarze na Donaldzie. Ten świat schodzi na psy. Odpowiedź. No to dobrze, bo psy to zajebiste zwierzęta. O Jezu, ktoś wpadł na niezbyt genialny, ale ten sam pomysł co my i napisał: może burmistrz Piesio wykona duet z piesem.
No, totalnie. Powinni razem.
Jest propozycja, żeby wysłać go na Eurowizję również.
Wygrałby.
Myślę, że totalnie by ten pies wygrał Eurowizję.
Wygrałby. Mhm.
W ogóle psia Eurowizja.
No, to jest plan. To jest plan, słuchajcie, no.
Eurowizja dla zwierząt. Przecież to jest coś, nad czym...
Nie, to jest rynek niezagospodarowany.
Tak.
Ja mam nadzieję, że nie planujecie jakiejś drzemki zaraz, bo nie chcę, żebyście po prostu, nie wiem, jakoś, nie wiem, mieli jakieś koszmary albo żeby coś tutaj się wam stało nieprzewidywanego, ponieważ fakt.pl donosi, no, o jakichś takich nadprzyrodzonych mocach.
Odpadli.
Mhm. W Jarocinie.
Czyich? W Jarocinie.
W Jarocinie, słuchajcie. Jarocin, słuchajcie, słuchajcie, dokładnie. Mieszkańcy jednego z bloków w Jarocinie w ostatnich tygodniach przeżywali nocami prawdziwy koszmar. <gasps> Koszmar.
Koszmar. Ja czasami przeżywam prawdziwy koszmar w nocy.
Ale nie w Jarocinie.
Nie w Jarocinie.
Wszystko przez tajemnicze hałasy, które wybudzały ich w środku nocy i nie pozwalały spać. Najgorzej.
Najgorzej. Tęcze hałasy.
Zdesperowani lokatorzy na pomoc wzywali księdza, egzorcystów i policję.
Wiadomo. Wiadomo. Nie, nie wiadomo.
Ale na nic się to nie zdało.
O nie, i co teraz?
Aha, aha. To robi nie ręka boska, ale ręka ludzka, stwierdził ekspert. No i nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie jestem przekonany.
Ja nie jestem taki pewien.
Ja myślę, że to są duchy.
Dokładnie. Też mi się tak wydaje.
Wszystko na to wskazuje. Stuki, puki i łomoty cały czas były.
Ale tak robiła?
Uuuu.
Dziwne odgłosy zaczęły się, gdy w listopadzie jedno z mieszkań zostało sprzedane. Po uprzątnięciu go przez ekipę nikt się tam nie wprowadził. Za to mieszkańców pozostałych mieszkań zaczęły nawiedzać hałasy.
Mhm. No. No ładnie.
Ci, co mają najgorzej, wzywali nawet wróżkę, egzorcystę, bioenergoterapeutę. Trudno im się dziwić, bo trwa to już tak długo, że ludzie chwytają się wszystkiego.
Nie dziwię się.
Uważam, że spółdzielnia powinna potraktować sprawę poważnie i przysłać tu nadzór budowlany. Nadzór budowlany? Myślałem o jakimś bardziej, nie wiem, krzyżowcach.
Papieżu czy kogoś.
Mówił nam pan Artur, jeden z mieszkańców nawiedzonego bloku.
No dobra, no ale co teraz z tym blokiem zrobić?
Słuchaj. O hałasach w bloku jako pierwsza informowała lokalna gazeta jarocińska. Pozdrawiamy.
Pozdrawiam serdecznie całą redakcję i rodzinę.
Potem ogólnopolskie media.
Ogólnie, no, my na przykład.
My. O Boże, wydarzenia Polsatu o tym opowiadały.
No.
Postanowiły skonsultować się z ekspertem od dźwięków, akustykiem i fizykiem, panem profesorem Rufinem z Uniwersytetu w Poznaniu. Pan Rufin tak powiedział.
Pan Rufin tak powiedział.
Pan Rufin tak powiedział.
Ale naprawdę pan Rufin tak powiedział?
Tak powiedział, słuchaj. Bum, bum. Bumerang. <laughs>
Bum, bum, bumerang.
To jest nienaturalne. Jeśli mamy taką periodyczność, wszystko wskazuje na to, że to robi nie ręka boska, ale ręka ludzka. Wydaje mi się, że jednak człowiek za tym stoi, bo nie sposób tego inaczej wytłumaczyć.
Ja się z panem Rubinem nie zgadzam. To musiał być duch.
Pan profesor fizyki stwierdził, że to raczej nie jest Bóg jednak, słuchajcie.
<laughs>
Jeśli nie człowiek, to powinien być to dźwięk budowlany, generowany przez różną rozszerzalność cieplną elementów metalowych, o jest bardzo skomplikowane, czy betonowych, czy żelbetonowych.
Dobra, skomplikowane. Zasypiam.
To z całą pewnością to nie byłaby tylko periodyczność, tylko absolutna przypadkowość, taka jak na przykład przy trzęsieniach ziemi. Jarocin czy trzęsienie ziemi?
Ale tylko w tym bloku.
Tylko w tym bloku. Ale słuchajcie, mam dobrą wiadomość. Spokojnie, bo ja wiem, że już żyjecie, jesteście bardzo podminowani.
Straszne są emocje. Bardzo są duże emocje.
Jak się okazuje, mieszkańcom bloku nie pomogli egzorcyści, bioenergoterapeuci, ksiądz czy policja. A najprawdopodobniej...
No.
Trzy kropki.
No.
Dziennikarze.
<gasps>
Jak bowiem donosi Gazeta Jarocińska, po zainteresowaniu się tematem przez media, hałasy ustały.
No.
Widzisz? Czyli duchy się wystraszyły po prostu, że głośno będzie o nich.
Duchy się wystraszyły mediów.
A one chciały być incognito pozostać.
One chciały kameralnie. Tak, oczywiście.
One chciały po prostu...
One nie potrzebują sławy.
Nie, jakby nie każdy potrzebuje sławy, tak?
Oczywiście, że tak.
I one chciały sobie trochę odpocząć i po prostu nie.
No ale to oznacza, że musiały się gdzieś przenieść.
Ale widzicie, to teraz dobrze wiedzieć w razie jakichś takich kryzysów, po kogo dzwonić.
Bo fakt.
Po fakt trzeba dzwonić.
Mhm.
Albo Gazetę Jarocińską.
Gazeta Jarocińska.
Gazeta Jarocińska to mogą być nowi ci pogromcy duchów.
<laughs>
Polskie Ghostbusters. Gazeta Jarocińska atakuje.
Gazeta Jarocińska.
Jarocińska! Du, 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 du.
Tu, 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 tu.
Du, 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 du. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo za dzisiaj. Zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w cokolwiek w środę.
Ha!